For today, in the name of freedom, we take the battle to them.
Siemano widzowie, z tej strony Optimus i dzisiaj porozmawiamy sobie o moim KVK, które było bardzo ciekawe, bo jakby na to nie patrzeć, my w tą strefę, jakby tak powiedzieć, w Kingslandową strefę po prostu, jak na początku, jak widzieliście na moim streamie, było bardzo ciężko, gdzie nas zamyka tutaj ten wiatr i też poszliśmy słabo, bo ja ogólnie byłem zdziwiony taktyką taką, że my jako woda, czyli w sumie jeden z mocniejszych kampów, idziemy od razu w wiatr i z nimi walczymy, a ogień się rozbudowuje, on się zabezpiecza, a ziemia sobie gdzieś tu klepała, też szła w stronę w ogień, ale też sobie klepała jakby tak z wiatrem. No i w pewnym momencie nie będę ukrywał, no wiatr walczył na dwie strony, bo jedno królestwo 1, 2, 8, 1 tam wspierane przez królestwo chyba 3, 3 coś, już nie pamiętam nawet jakie tam było królestwo. Oni sobie tutaj jakby tak powiedzieć zabezpieczali tą strefę, a no, my walczyliśmy głównie z 1, 5, 2, 5 i mieli bardzo dobrą aktywność. Oni nas jakby tak, no wiadomo, technologią i gearem nas autowali i wiedzieliśmy o tym, że tak będzie. Choć na początku nie było aż tak źle w pierwszych tam walkach, potem to się to po prostu tak zaczęło tak lekko sypać. No ale potem przyszła noc z soboty na niedzielę, gdzie bardzo wypuszowaliśmy ogień i ogień się jakby tak powiedzieć, no stanął gdzieś w tym miejscu, gdzie tutaj mamy tą stronę mapy, gdzieś tutaj był jakby tak zatrzymał się, no ale za każdym razem jak ogień miał bardzo ciepło, przychodził wiatr i nam no, dokopywał, a nie było ziemi, która nas wspierała. Ogólnie było bardzo dziwne to KVK, bo ziemi praktycznie, tak szczerze, takim helpie, żeby nam pomóc w tych walkach, nie było. W sensie, no nie będę ukrywał, oni robili tam jakby tak swoją robotę, ale nie przechodzili tak, jak wiatr przechodził do ognia i pomagał im. Oni po prostu gdzieś tam klepali swoje. W niedzielę się dowiedzieliśmy, że były ustalone pewne rzeczy, no i mieliśmy cisnąć razem z ziemią, lecz nagle to ten cały plan no nie wypalił. Wystrzelił w kosmos, bo nie pojawiło się królestwo 3236 w to królestwo. Ogólnie to królestwo, które tak najbardziej kręciło, tak, dokładnie, które tak najbardziej kręciło, jakby tak powiedzieć, w KVK. Jeżeli chodzi o w pierwszym opcji dobierania, jak się parowaliśmy, bardzo dziwnie to rozwiązywali. To, co wam mówiłem, że ziemia, jedno królestwo ziemi chciało być właśnie z Wiatrem w koalicji, a dwa KD jakieś tamtego z ziemi nie chciały być, nie? Chciały być z nami, bo chcieli, żeby było równe KVK. Znowu na ogniu królestwo to, co tutaj macie, czekajcie, gdzie to jest to, o, królestwo 2261. Z tego, co tam mi parę osób pisało, to niby jest rosyjskie KD. Oni znowu mi pisali, że oni zrezygnowali, ponieważ zobaczyli, że wiatr jest bardzo mocny i oni przejęli jakby tak pałeczkę prowadzenia KVK w ogniu i dwa pozostałe królestwa, no chcąc nie chcąc, się musiały dopasować, chociaż ja szczerze powiem wam, że mało widziałem akurat ognia tutaj, które było w 2261, takie, które typowo tam to byli ludzie z innych królestw w 2261, no ale no walczyli, robili też swoją robotę. Chcąc nie chcąc mieli nowego lidera, musieli się do tego dostosować. No ale po tej nocy bardzo spuszowaliśmy. Potem była druga noc, sobota na niedzielę. Spuszowaliśmy ich praktycznie, tutaj gdzie widzicie tą flagę, my paliliśmy, a ziemia była tutaj. I to była ostatnia flaga, którą pomogliśmy też im tutaj postawić. Walczyliśmy tam dokładnie w poniedziałek rano i czekaliśmy tylko, żeby puścili kolejną tutaj, żeby ich odciąć w ogóle, zająć pasa i nara, bo ten pas był zajęty tutaj. Tam na chwilę go przejęli, a potem my go zabraliśmy znowu. Znaczy ziemia zabrała. No i w tym momencie byli tu bardzo odcięci. W pewnym momencie też tutaj, gdzie widzicie te flagi, tu są popalone flagi akurat już ziemi, ale one były gdzieś, one były przy, wiecie, tu były, od góry były tak zabudowane, jeżeli chodzi o Ziga. I ziemia w pewnym momencie tu pękła i nie wiedzieliśmy dlaczego, ale doszło na słuchy, że królestwo 3-2, 3-2-3-6, dobrze mówię, z tego sojuszu, ta Nowa Anubis, królestwo, które nieoficjalnie wiemy, że zostało no tam przejęte, może tak to ładnie określę, zostało przejęte. Ono, jakby tak powiedzieć, przestało grać. Nam, no oczywiście z nami się umawiali, kiedy będziemy tam walczyć, kiedy będziemy, robimy wielkiego pusha, mieliśmy ustaloną godzinę i były dwa królestwa z ziemi, a nie tego 3-2-3-6 nie było. Zostaliśmy w sumie gdzieś tam od niedzieli po południa sami, może nawet wieczór, rana, bo z tego co wiemy, to ten push ziemia, co zrobiła ten pierwszy, tutaj od góry, w ziemię, no to zrobiły w dwa królestwa, nie? A nami przez cały czas był zajęty oczywiście wiatr, dwa królestwa wiatru i dwa królestwa lub też jedno królestwo ognia, chociaż mi się zdaje, że tu to było tak rozwiązane, że dwa, trzy królestwa tutaj walczyły z nami, a my w 3KD jakby tak walczyliśmy tutaj przez cały czas z tymi dwoma, bo bardzo często były walki 2 versus 1, zresztą mogliście to zobaczyć u mnie na streamie.
Że popatrzyliśmy jakby tak na dwa fronty, to było ciężkie, no ale na przykład wiatr pokazał, że się da, no bo 1, 2, 8, 1 robiło bardzo duże problemy ziemi, ale to też pewnie było związane tym, że stracili królestwo, które najwięcej pomagało, czy 3, 2, 3, 6. Nawet napisałem to tam do jednego streamerów, który tam na tym królestwie jest. Zapytałem, co się dzieje, dlaczego tak nie walczą, to jest chyba Kirby. Kirby nie odpisał, zero informacji, tak jak w ogóle cała R4, z tego co pisał, z tego co pisali nam ludzie z ziemi. Oni w ogóle przestali się odzywać, wrócili sobie do Z4. A najciekawsze, nie zdążyłem wam dzisiaj nagrać, a <laughs> 3, 2, 3, 6 zerowało sobie farmy. Z farmy, które były gdzieś tam pozostawiane, innych królestw, zerowało sobie je, więc <laughs> w ogóle nie wiem, kto zarządza tym królestwem, ale no dziwnie, dziwnie to wyglądało. No i po raz kolejny jest taka sytuacja, gdzie mamy na styku walki, jest szansa wypchania jednej koalicji i pójścia po prostu wtedy we dwójkę w ten wiatr, a oni wtedy by sobie za dużo nie pograli, bo wiatr wiedział, że jeżeli tylko my wypchamy ogień, oni będą mieli bardzo ciężko z nami. No i jedno z KD z koalicji ziemi robi, w sumie najmocniejsze robi taki myk. Słaby. Chociaż tak jak mówiłem wcześniej, 3, 2, 3, 6 robiło najwięcej problemów podczas pierwszych jakby tak łączeń, dopasowań koalicji, bo oni nie chcieli być z nami, oni stwierdzili, że oni będą z wiatrem i oni będą razem, tym bardziej, że wiatr powiedział, że nieważne jakie będą statystyki, Ziemia dostanie gwiazdkę, dlatego Ziemia też przystąpiła. 3, 2, 3, 6 było bardzo tym skuszone. A dwa pozostałe KD, które z nami pisały z Ziemi, stwierdziły po prostu ofen, że dla nich to nie robi jakiejś tam dużej różnicy, oni chcieliby zagrać dobre KVK i wygrać je w normalny sposób, nie w jakieś tam dziwne obiecanki, cacanki. No i dlatego ta koalicja też się im rozpadła po chyba strefie piątej. Stwierdzili, że jeżeli takie rzeczy się dzieją, no to oni dziękują za zabawę. No i Ziemia miała rozłam z wiatrem, dołączyła z nami, a ogień, jedno królestwa z ognia, czyli właśnie 2, 2, 6, 1 stwierdziło, że nie zagramy 3 versus 1. Tak większość KD-ków proponowała, nawet KD-ki z ognia, stwierdziło, że no dobra, oni przejmują koalicję ognia i oni się łączą po prostu z wiatrem i tyle. Było to mega dziwne rozwiązanie, no ale doprowadziło do tego, że wygrali KVK. Wiatr wygrał jakby tak to KVK za nich, no bo z całym szacunkiem do ognia, sorry, ale no gdyby nie te ratunki w prime waszych time'ach i naszych prime time'ach, to No, wiatr po prostu wam pomógł. No ale od tego jest koalicjant, nie? My takiego wsparcia w ziemi nie dostaliśmy, bo zostali chyba tam naprawdę to trochę zniukowani albo po prostu brakiem informacji. Bardzo, bardzo ciężka była komunikacja. W ogóle jakakolwiek komunikacja z 1.525 była jakby droga przez mękę. To jest koreańskie KD. I już wam kiedyś mówiłem, że grałem na 2.755. Moja królowa mi powiedziała jedną rzecz. Ona była Koreanką, nie? A druga była Amerykanką i Szara powiedziała mi jedną rzecz. Najgorsze współprace, jakie możesz mieć w Rise of Kingdoms, a ona grała już tą grę trochę, to jest właśnie z koreańskimi królestwami. Nie chodzi tylko już o community i dogadywanie się, tylko o to, że Koreańczycy bardzo lubią łamać zasady, bardzo lubią mieszać w głowach różnych królestw. Bardzo mają taką taktykę, że bardzo się defują, bardzo, jakby tak powiedzieć, się też no, mieszają w niektóre. Oczywiście nie mówię, że wszystkie kadeki koreańskie takie są, ale większość takich koreańskich. Ja poznałem trzy takie, teraz jest czwarte w sumie, gdzie jakby tak powiedzieć, takie sytuacje, takie dziwne sytuacje wychodzą. No ale trudno, no, przegraliśmy KVK, myślę, że po fajnych walkach, było, moim zdaniem było naprawdę fajnie. Była szansa na wygraną, czy tam gwiazdę, nie udało się, kolejna autarcha poleciała. Znaczy wiedziałem, że to KVK nie będzie proste, mówiłem wam to nieraz na moich live'ach, więc tego się po prostu też trzymam. Wiedziałem, że wiatr jest mocny, wiedziałem, ilu oni mają spenderów, ile my mamy jako woda. Co będzie dalej? No farm KVK, ja sobie zbieram rubinki, w sumie już mi chyba tutaj no, większość już pozbierało 4, muszę wrzucić kolejne, niech zbiera. Ja zbieram się na to chwilę rubinki, surowce mi nie są potrzebne, te surowce tutaj mam, to oddam właśnie tam królowi, który teraz urzęduje tutaj, więc wszystko mu przeleję. Jeżeli jak będę migrował, jeszcze nie podjąłem ostatecznej decyzji, ale jestem już bardzo bliski podjęcia decyzji, gdzie migruję. Na tą chwilę są w sumie dwa, może trzy kadeki i czekam po prostu na jedną odpowiedź i naprawdę się muszę zastanowić. To jest bardzo dla mnie ważna decyzja, bo wiecie, że chciałbym w końcu pójść do KDK, w którym wygram KVK, ale no jest <laughs> dziwnie. Niektórzy mogą się śmiać, że youtuberzy mają jakąś tam klątwę i nie wygrywamy KVK, tak, Cheese Ghoul lub też inni z tego, co słyszałem, też tak im się wspominało. Ja owszem powiem tylko tyle, że no ja przed tym, jak dołączyłem do 3.090, może troszkę, tak, no gdzieś około 3.090 miałem wygrane, już przegrałem, przepraszam, inaczej, przegrałem może jedno KVK, to było KVK 3, wygrywałem chyba z Z KVK 4, 5, czy tam 6 na tych starszych królestwach wygrywałem po raz, wygrywałem KVK 1 chyba w sumie jak policzę razem z 3.090 to wygrywałem chyba 4 razy. Lub też nawet 5, KVK 3, 2 też koło 4-5 razy wygrywałem, bo wiecie, że ja grałem też często na KVK 1, KVK 2, mając po prostu też te inne konta, które są teraz moimi farmami, tak? Tutaj mamy, koło mnie jest Optimusprime lub też Optimus tutaj, no to są konta, na którym też tam gdzieś tam pykałem KVK 1, KVK 2 jako taki bardzo low spender, bo wiedziałem, że mam konta, które są lepsze, a że grałem na dwóch KVK na raz, no to też coś tak się robiło. No i w sumie po 3.090 pierwsze ten los KVK 3, no to tamtej pory, no to wygrałem tylko KVK 5, ale bez gwiazdy, też na 3.090. No i później były te 2.732, które było blisko wygrania KVK, lecz w pewnym momencie no pękło 1.079, no i też pękło 3.202. Tam 1.568 robiło final pusha w poniedziałek rano, pamiętam tak jak dziś, i nas po prostu <laughs> no, wypchali. No i przegraliśmy po prostu wtedy to KVK. A znowu na ostatniej KVK 1.534, gdzie było naprawdę fajnie, było dużo walki, kurde, Z5, PAS 7, Kingsland, to super były walki, naprawdę takie typowe mocne, silne A walki, zresztą walczyliśmy na 2.6, 3.8, teraz to jest Imperium, bardzo dobre KD. Naprawdę super mi się grało, no ale po jednym dniu Kingslandu zostaliśmy 3 versus 2. Zresztą Las sam napisał nam, że musiał odpuścić, że niektóre królestwa stwierdziły, że już nie mogą i to chyba królestwo 1, 1, 1, 1, 4 jedynki, tak dobrze pamiętam, w pewnym momencie samo gdzieś tam się pojawiało, a potem przestali się pojawiać, więc no, ciężko się grało na wypoczętą ziemię. Więc no, przegraliśmy kolejne KVK. No i teraz sytuacja podobna, zresztą pisaliśmy dzisiaj o tym na koalicji z chłopakami, że drugie KVK pod rząd, gdzie no, nie udało nam się to, że inaczej, że to na styku jest KVK i przegrywamy na styku KVK po prostu, bo nas jakby tak jeden ze sojuszników, czy też jedno z królestw, no stwierdziło, że już nie będzie walczyć i koniec, nie? Po jednym dniu Kingslandów, nie? Słabo trochę, no ale trudno, no są takie rzeczy się dzieją, no. Ja wiem, ja zdawałem z tego sprawę, nie mam na razie tego szczęścia, może akurat za niedługo coś się w końcu uda wykombinować i ja po prostu będę w końcu zadowolony i trafię do takiego KD, które naprawdę będzie mi jak domem i będę mógł tam zostać na dłużej, nie będę myślał po dwóch KVK, czy też nawet po jednym KVK, że rada się zmienia, koalicja się zmienia, czy rada się zmienia, ludzie odchodzą, R5 nagle kończy grę, tak jak miałem teraz, bo Naprawdę, ja myślałem, że na 1.5.4 zostanę, to będzie mój nowy dom, bo znałem Toniego, poznałem jego tam żonę. Naprawdę spoko ludzie i naprawdę mi się super grało na 1.5.3.4. Fakt, że mieli te minusy arki, brak ogarnięcia dobrze arki, brak tej ogarnięcia mobilizacji sojuszu, ale inne rzeczy były fajne, przede wszystkim KVK, te bale, ci ludzie, którzy byli w pierwszym KVK, jak granie w tym balu, to naprawdę mi się aż japa cieszyła, jak grałem. Zresztą mówiłem wam o tym na streamie, jak grałem na 18-18, ja grałem, przepraszam, ja grałem na KVK, gdzie pilotowałem konto na 2.7.3.2 i tam były te bale 18-18, nie? Jak w nich się uczestniczyło, naprawdę bale były zwarte, no widać doświadczenie graczy. Super się mi grało, nie? Naprawdę super. Ja lubię takie KVK grać. W tym tego KVK tu nie było jakichś super bali, może dwa razy były, ale tak to była tragedia, nie? Te bale, które tutaj były organizowane przez ogólnie naszą koalicję wody, to ludzie rozjeżdżali się strasznie. Strasznie. Może to też pomagało 1.5.2 nas rozjeżdżać w tych pierwszych początkach walkach w Kingslandzie. Ale były słabe, nie będę ukrywał. Naprawdę, dla mnie były bardzo słabe, nie? Takie jest moje, jakby tak powiedzieć, odczucie, nie? Strasznie te bale wyglądały średnio, nie? Zresztą kapeki to też, jakby tak, jeżeli chodzi o kapeki, to pewnie skan dzisiaj będę robić, więc, czyli w poniedziałek, więc ja też tam już potem, już wiedziałem dzisiaj w poniedziałek, że już bardziej nie puszowałem. Też grałem trochę na koncie Geronimo, którego konto widzieliście na moim live'ie na ostatnim KVK, gdzie grałem. Więc też jakby tak powiedzieć, tam się potem troszeczkę skupiłem, pograłem. Nie było w niedzielę streama z tego względu, że musiałem się trochę wyspać, potem zaczęły się te walki, długo poprosili mnie, żebym bił do nich na Discorda, trochę pomagałem tam w paru rzeczach, jeżeli chodzi o bale, jeżeli chodzi o troszeczkę tam prowadzenie, rozmawiałem dużo z właśnie Feniksem, a propos rally, no bo też potem byłem na Geronimo, więc chcieliśmy to jak najszybciej też ogarnąć. No i ogólnie fajnie, fajnie się współpracowało. I ja to, wiecie, tak traktowałem po prostu taką pomoc, wiecie, koktajlową, nie? Chłopaki wiedzieli, co mają zrobić, ja po prostu tylko tak przyszedłem, żeby porozmawiać, pogadać i pomóc troszeczkę. Więc, bo ja tak jak mówiłem wcześniej, ja się w R4-kowanie, R5-kowanie już się nie chcę bawić, dla mnie to już za dużo czasu jest marnowane przez to i ja swoje zrobiłem jako R4, R5, więc w tym momencie po prostu mi jest dobrze, jak jest teraz, więc mam nadzieję, że na Nowym Królestwie nie będę wciągany czasem w jakieś takie te, bo zawsze mam taką dziwną tendencję, że jak gdzieś tam idę, to zawsze w coś mnie próbują wkręcić. Więc mi się zdaje, że tyle z mojego KVK z 1.5.3.4 przegranej. Na pewno jeszcze zrobię oddzielny odcinek z statystykami, zobaczycie moje statystyki, jak wyglądały. Przypuszczam, że będą troszeczkę słabsze niż na poprzednim KVK.
Ale to też było pewnie, jest to, wiecie, to jest to spowodowane ilością walk, bo mieliśmy dużo mniej walk niż na poprzednim KVK. I też Z5 trwała dłużej, Kingslandy trwały dłużej, Pas 7 wyglądał totalnie inaczej, więc to też było spowodowane pewnie tym, że mogę mieć słabsze niż na poprzednim KVK moje te. A też wiecie, że ja tam troszeczkę starałem się sejwować przyspieszenia, no bo chciałem coś zachować dla nowego królestwa, gdzie się będę też mógł zregenerować przed ich KVK, jak do nich dołączę. Więc tyle ode mnie. Dzięki wielkie, że jesteście, dzięki wielkie, że wspieracie kanał, lajkujecie, donatujecie. Ja to widzę, to mi naprawdę dużo pomaga. Wiem, że te reklamki, które wam wyskakują, też mi pomagają, bo to też potem mogę i w jakiś sposób tam CapCuta, gdzie obrabiam filmy, fajnie wam poobrabiać i to dla was stworzyć coś, więc mam nadzieję, że to też wiecie, że coś w tym robię, że to nie jest postawione. I tu mały tip na koniec, Gwynblade, tak, Shower King szedł ze 100 milionów siły. Nie wiem, co się stało, szok i niedowierzanie. <laughs> Ale taki mały tip, Gwynblade bardzo nie lubi tego kolegi. <laughs> Shower jakby, nie wiem, on jakby, na jego koncie jakby ktoś grał z naszego królestwa w pewnym momencie, nie? Nagle gość się wyczyścił, czaskał tam wszystkich, swarmował, no jak nie Shower King, nie? Szok, nie? Ale wiedzieliśmy, że będzie pilotowane będzie to konto, tylko nie wiedzieliśmy po prostu, znaczy ja nie wiedziałem tylko przez kogo, nie? Trzymajcie się, elo.